W Ekstraklasie nie ma słabych drużyn. Radomiak prezentuje się świetnie i w czym tkwi sekret?
Ja myślę, że przede wszystkim w dobrej atmosferze w drużynie, wyrównanej kadry, dużej rywalizacji na każdej z pozycji, więc to na pewno jest plus, który niesie za sobą wyniki. Do tego trener, który wie, jak to wszystko poukładać, komu dać szansę w odpowiednim momencie, komu nie. I myślę, że to jest taki moment, w którym się znajdujemy, że wszystko wygląda dobrze, ale wiadomo, to też jest początek sezonu. Musimy mocno stąpać po ziemi, bo wiadomo, jest fajnie. W pierwszych trzech meczach jeszcze nie przegraliśmy, ale myślę, że możemy zrobić fajny wynik, bo tak jak mówię, ta atmosfera, to zaangażowanie, to jak czujemy się na boisku, ale też i poza boiskiem wspólnie ze sobą, to myślę, że przyniesie w tym sezonie dużo radości i nam, i wam wszystkim kibicom.